Siedem poziomów Game Boya. Dzisiaj omówimy dla Was specjalnie wersję od bazarkowych podróbek przez klasika, kolora, aż do tych prawdziwych kolekcjonerskich perełek. Szykując się do dzisiejszego odcinka, spojrzałem na trzy główne elementy, które będę dla Was omawiał. Po pierwsze, grywalność. Czy to są gry, w które dalej możecie zagrać, czy warto w nie zagrać, czy są tak dobre, jak je pamiętamy z dzieciństwa? Po drugie, dostępność tych konsol. Jeśli tak, to w jakich kwotach i czy warto te pieniądze na to jeszcze wydać? Po trzecie, ekskluzywność, elitarność. Jak ciężko znaleźć takie unikatowe rzeczy, bo tych unikatów w tym odcinku też będzie całkiem sporo.
Level one.
Poziom pierwszy, czyli oszuści. Te konsolki, które trafiały najczęściej na bazar i pochodziły z Hongkongu albo z Chin. Tutaj macie świetny przykład tego Game Boy, właściwie G B Boy, który został wydany przez Gangfeng. I to naprawdę była taka firma, która się tym zajmowała i ona w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego wieku robiła całkiem niezłe show. Ale pod kątem tych trzech naszych elementów, o których już wspominałem, czy grywalność jest ok? Powiedziałbym, że jest lepsza niż na Game Boyu Classicu, jasne, ale te konsole w zależności od tego, po jaką sięgaliście, mieli, miały sporo wad. Po pierwsze, nie można było korzystać z akcesoriów dedykowanych do Game Boya. Po drugie, niektóre wersje bardzo przyspieszały grę, czyli jeśli sięgnęliście po Game Boy Pegasus, a taki cud i twór też był, to tam gra była przyspieszona o kilka procent i to było bardzo wyraźne. Więc grywalność ok, pewnie takie dwa na dziesięć na dobrą sprawę. Jeśli chodzi o ekskluzywność tego, czy dostępność, może zaczniemy od dostępności, jest bardzo rzadkiej. Dużo łatwiej Wam będzie dostać Game Boya Classica niż to, bez dwóch zdań. Właściwie niż każdego Game Boya, bo te aukcje spotkacie pewnie raz czy dwa razy do roku, więc ekskluzywność może nie dziesięć, ale osiem na dziesięć na pewno. W przypadku ekskluzywności, no to jest całkiem fajny koncept, bo zarówno G B Boy, który tutaj widzicie, jak i G B Boy Color, bo taki też wyszedł, to są już takie fajne rarytasiki dla kolekcjonera przede wszystkim. Ale jeśli interesujecie się konsolami i chcecie iść na łatwiznę, no to możecie też sięgnąć pewnie po Anbernika, który jest, którym polski rynek jest całkowicie zalany. Czy to jest dobry pomysł? No ja akurat tego nie polecam, nie popieram, dlatego też Wam tej konsoli nie pokażę, ale pokażę Wam inny smaczek, który możecie dostać w polskich dużych marketach, jak Media Expert chociażby. To nie jest chiński badziew, tak właściwie. Jest to oficjalna licencjonowana konsolka, więc jeśli zależy Wam na powrocie do przeszłości i Wasz budżet oscyluje w granicach dwustu złotych, to myślę, że to jest opcja, którą warto kupić. Tu oczywiście trochę musielibyśmy tym naszym rankingiem się pobawić, bo ekskluzywność spada właściwie do zera, natomiast grywalność na pewno do dziesięciu, a dostępność no, kupicie właściwie w każdym sklepie.
Level two.
Poziom drugi, pionier. Tu w przypadku dzisiejszej historii będzie oczywiście Game Boy Classic.
którego, za którego odpowiadało przede wszystkim Satoru Okada i jego całe studio, czyli Nintendo Research and Development. I pierwszy Game Boy prawdopodobnie go znacie, kojarzycie, wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, do Europy trafił rok później. No jest to sprzęt, prawdziwy klasyk, prawdziwy smaczek, ja pamiętam go ze swojego dzieciństwa doskonale, aczkolwiek prawda jest taka, że poza tym, że sprzedał się w co najmniej sześćdziesięciu milionach sztuk i grali w niego wszyscy, z perspektywy czasu prawda jest taka, że Game Boy Classic ma właściwie same wady. Jeśli wystarczy spojrzeć tak właściwie tylko i wyłącznie na jego ekran i tę monochromatyczną zieleń, która no niezbyt przyciąga, właściwie można powiedzieć, że całkowicie tylko i wyłącznie odpycha, więc jeśli chodzi o grywalność, ja bym mu dał nawet nie jeden, tylko zero na dziesięć, bo naprawdę gra się ciężko, szczególnie w tytuły szybsze i wymagające. Jeśli chodzi o dostępność, tak, jesteście w stanie to dostać nawet na polskim Allegro, Vinted czy O L X-ie za około dwieście złotych. Trafiają się, oczywiście sprawne. No oczywiście inna sprawa, że z boksem będą dużo droższe, czasem trzy cztery razy droższe, ale można dostać. Więc dostępność raczej takie siedem osiem na dziesięć bez trudu. Ekskluzywność tego, no tutaj kwestia jest trochę sporna, bo możemy to traktować już jako prawdziwy retro, mocny sprzęt, ale czy jest to coś, czego inni nie mają? No raczej, raczej nie, więc ta ekskluzywność dalej bym ją trzymał gdzieś na poziomie trzy na dziesięć. Ale abstrahując od tego, są oczywiście wydania limitowane, które znacznie, znacznie podbijają stawkę i ja akurat pokażę Wam jedno z nich. To mam dla Was prawdziwy rarytas i to akurat studio Nintendo i deweloper Nintendo stworzył we współpracy ze Star Warsem. Taki zestaw, który tu widzicie z tą przezroczystą obudową, no to jest prawdziwy majstersztyk i rzadkość i to akurat pod kątem ekskluzywności automatycznie wywindowałoby klasika na dziesięć na dziesięć z dostępnością zero na dziesięć, bo to jest jedyny egzemplarz, z którym się spotkałem w takim dobrym stanie w swoim życiu. Grywalność taka sama, więc nie będę jej podnosił. Aczkolwiek dla kolekcjonera prawdziwy smaczek.
Level three.
Kieszonkowiec, czyli Game Boy Pocket, inaczej druga, kon-, znaczy kontynuacja klasika, tak? Ten wyszedł zaraz po, po klasiku, chociaż powiedzenie zaraz to jest trochę na wyrost, ponieważ ta konsola pojawiła się na rynku dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, czyli właściwie siedem lat po pierwszej i sprzedała się w około dwudziestu milionach sztuk. Więc warto o niej wspomnieć nie tylko dlatego, że jest druga, przede wszystkim jest o trzydzieści procent mniejsza i z tych dwustu dwudziestu gram, jak ważył Classic, ten waży tylko sto sześćdziesiąt, więc jest różnica zasadnicza. Aczkolwiek też warto odnotować, że nie jest to konsola, która robiła jakąś, jakąś nie wiadomo rewolucję w tym zakresie. Minęło co prawda siedem lat, więc jasne, ekran jest trochę lepszy i trochę łatwiej wam będzie grać przy słońcu albo z latarką pod kołdrą. Tu się uśmiecham do tych, którzy tak robili za czasów dzieciaka. Aczkolwiek nie była to duża różnica, tak? Graliście dalej w te same karty, które graliście wcześniej. Więc znowu, wracając, jeśli mielibyśmy ocenić te trzy główne czynniki, e, grywalność, jasne, jest większa i pewnie dałbym już taką czwóreczkę. E, nie dawałbym więcej mimo wszystko, no bo szanujmy się, ciężko byłoby grać i teraz obstawiam, gdybyście dostali to do swoich rąk, to jest całkiem spora szansa na to, że odłożylibyście to do szafy zaraz, albo sprzedali, albo w ogóle zwrócili do miejsca, z którego to nabyliście. Druga rzecz, dostępność. No jest dużo ciężej go zdobyć niż taki Classic, więc tutaj pewnie piątka. Natomiast możecie go od czasu do czasu dostać. Gorzej oczywiście z boksem, no to jest inna sprawa, ale jak wiecie, przynajmniej ci, którzy oglądają nas od dawna, wiecie, że lubię zbierać gry i konsole w boksach i właściwie tylko takie mam. No i ekskluzywność, tak, Pocket X jest akurat całkiem ekskluzywny, chociaż też bym nie przeginał, więc tutaj też bym się trzymał piątki, ale tak samo jak w poprzednim klasiku, tutaj również mam dla Was perełkę, więc pokażę Wam teraz coś kolekcjonerskiego. Jest to limitowana edycja, jak tutaj pięknie widać, Ice Blue. To też jest świetny przykład tego, jak Nintendo i Game Boy żonglowało możliwościami, wydawało strasznie dużo ciekawych konsol i jak się bawili tymi limitowanymi edycjami. Nikt nie wie tak właściwie, ile ich było. Możemy sobie spekulować, czy to było dziesięć, pięćdziesiąt czy nawet sto. Do tego jeszcze dojdziemy zresztą. Ale to jest edycja, którą znajdziecie być może raz na rok na eBayu, więc jeśli chodzi o ekskluzywność, absolutne dziesięć na dziesięć, dostępność zero na dziesięć, no i grywalność no jest taka sama jak tutaj, więc zostajemy przy piątce.
Level four.
Poziom czwarty, czyli Game Boy Color, jak nie ciężko się domyślić, z kolorowym ekranem. Nie jest to w żadnym przypadku konsola, która wyróżniała się czymkolwiek i nie jest pierwsza, która miała kolorowy ekran. Naturalnie wcześniej było i Atari Lynx, i Sega Game Gear, które brylowały gdzieś na rynku amerykańskim przede wszystkim. I pewnie Nintendo jeszcze długo by zwlekało z premierą tego tworu, aczkolwiek lokalne, lokalni deweloperzy mocno im deptali gdzieś tam po plecach. A jednym z tych było właśnie WonderSwan, które zresztą nawiązało fajną współpracę z twórcami Final Fantasy, mieli nawet swoją ekskluzywną, dedykowaną konsolę, czy Neo Geo, więc na pewnym etapie Satoru Okada, który odpowiadał za to, no musiał coś zrobić i wywarł presję na zarządzie, no i rzeczywiście powstało Game Boy Color, nasz poziom czwarty. Czy warto o tej konsoli powiedzieć? No na pewno, zresztą sprzedała się w ponad sto szesnastu milionach sztuk, więc samo to już robi wrażenie. Wydano na to około dziewięćset piętnaście gier. Fajna konsolka, dużo lepszy ekran przede wszystkim, no i w końcu, w końcu mamy kolory, więc warto było, warto było kupić. Ja przyznaję szczerze, że akurat kiedy chodziłem do gimnazjum, kupiłem sobie tą żółtą konsolę, właśnie dokładnie tą, więc wracam do niej z dużym sentymentem. No ale wracając znowu do tych naszych trzech elementów, o których mówimy od samego początku. Grywalność, jasne, jest dużo większa, więc pewnie dałbym tutaj już z czystym sumieniem szóstkę, chociaż ten ekran wcale nie był dalej idealny. Jeśli chodzi o dostępność, kolor jest tak samo dostępny jak Classic. Znajdziecie go bez trudu na każdym portalu, jest całkiem spora szansa, że zresztą macie go gdzieś na strychu. Zapytajcie rodziców, dziadków, może gdzieś tam leży. Od czasu do czasu trafiają się takie akcje, że rzeczywiście ktoś znajduje i pyta o to, ile kosztuje. No taka wersja w boksie pewnie wyrwiecie za około czterysta złotych, oczywiście bez boksa nawet za połowę tego, więc całkiem spoko. No i ekskluzywność.
No wiecie, też nie ukrywajmy, to jest dalej ten sam poziom, ten sam poziom co Classic, więc nie podnosiłbym tej skali w żadnym razie, no ale znowu wracamy do tego momentu, że moglibyśmy pokusić się o jakąś limitowaną konsolę. No i pozostając przy tym żółtym kolorze, muszę pokazać Wam to. Wydanie z Pokemonami z Pikachu no jest bardzo popularne akurat, więc może to nie jest taki rarytasik, żebym podniósł mu eksklu-, ekskluzywność do dziesięciu, ale w tak ładnie zachowanym boksiku pewnie gdzieś tam na siódemkę jak najbardziej by zasługiwało. Grywalność jest ta sama, więc zostajemy na tym pułapie. No i dostępność, no tu jest trochę gorzej, więc pewnie musiałbym Wam podbić to gdzieś do ósemki, bo spotkać można bardzo rzadko, a jeśli spotkacie, no to jest już troszkę, troszkę droższe. Od czasu do czasu, z tego co widziałem, krążą gdzieś tam po aukcjach za około pięćset złotych. Jeśli macie szczęście, traficie na jakiś bazarek, to może się Wam udać trochę taniej.
Level five.
Przechodzimy do poziomu piątego, tym razem zawodowiec i jak nie ciężko się domyślić, jest to oczywiście Game Boy Advance. Ten tutaj w rękach trzymam ten z dwa tysiące pierwszego roku, czyli jedną z pierwszych podejść do w ogóle do tematu. To oczywiście był dużo lepszy ekran, dużo lepsza jakość i tu już nie trzeba było tyle, tylu baterii co w Game Boyu Classicu, więc grało się przyjemniej, a kolejne edycje z dwa tysiące trzeciego roku, którą też Wam zaraz pokażę, miały już w ogóle akumulatorki litowo-jonowe, więc jakość nieporównywalnie większa. Ta konsola sprzedała się w ponad osiemdziesięciu milionach sztuk, więc to znowu wracamy do momentu, w którym trzeba to Nintendo pochwalić, bo rzeczywiście robili fajną robotę. No i wydali też około tysiąc pięćset gier, więc ponownie robi wrażenie. No ale też dzięki temu możemy płynnie przejść do samego podsumowania tak właściwie tego wątku, bo czy dostępność jest duża? No tak, tych konsol było bardzo dużo, więc spokojnie kupicie fajne, fajną edycję za około trzysta złotych. To się może wahać oczywiście w obie strony, w zależności od tego, czy standardowo chcecie z boxem, czy nie. No ale kasa całkiem spoko. Grywalność? No tak, jest dużo, dużo lepsza, a też przypomnę Wam, że Nintendo zdecydowało się w pewnym momencie w końcu poprawić ten ekran i odejść już do tych badziewia, od tego badziewia, który mieli na początku. No i zrobili też model A G S sto jeden, gdzie ekran był taki, że spokojnie tą grywalność mógłbym wrzucić nawet na siedem osiem, więc tu już całkiem spory przeskok w porównaniu do poprzednich. No ale ten model akurat tego jeszcze nie miał. No i ekskluzywność, biorąc pod uwagę, że sprzedało się ponad osiemdziesiąt milionów sztuk, no nie jest zbyt duża, więc y, warto mieć, jasne, szczególnie, że na tym już można w miarę pograć, ale to dalej nie jest poziom, który by Was pewnie ciekawił. Zresztą też warto odnotować, to wrzucam jako ciekawostkę. Przede wszystkim brylowała sprzedaż Pokemonów, no i tutaj mieli tego swojego Ruby and Sapphire, który sprzedało się w kilkunastu milionach sztuk, więc to też robiło liczby i podbijało, podbijało popularność samej konsoli. No ale wracając, czy można podbić ekskluzywność tego jeszcze bardziej? No tak, wydając edycje limitowane, a Nintendo umie się w to bawić i robi to, przyznaję, bardzo dobrze. No i tutaj jest przykład, piękna współpraca z Zeldą, zresztą w środku jeszcze była e, mini, Cup, wersja dodatkowa, dodatkowa gierka, więc można było sobie pograć, co było rzadką praktyką od czasu, kiedy Game Boy dodało, dodawał w ogóle Tetris do pierwszej części, no to nie można było tego trafić już później. Także fajny smaczek. Tutaj akurat ekskluzywność, no może nie dziesięć na dziesięć, ale powiem tak osiem na dziesięć jak najbardziej. To jak widzicie, to już jest też wydanie, no dobra, nie widzicie, o, widać, pokażemy też pewnie na jakichś przebitkach, że miał klapkę i to wygląda dużo lepiej, było dużo mniejsze i to spokojnie wrzuciliście do kieszeni, więc nawet pobijał Pocket, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Warto w przypadku Game Boy Advance'a powiedzieć o jednej rzeczy. Do tej pory myślano, że trzy D nie jest na te handheldy i raczej tego tematu unikano, ale pojawiło się dwóch panów, Velez i Dubail, którzy stwierdzili, kurde, my jednak spróbujemy. No i wydali V-Rally trójkę i jeszcze drugą gierkę, która rzeczywiście wdrożyła to trzy D, więc jeśli chcielibyście poznać moc konsoli i rzeczywiście porównać, jak wygląda trzy D obecne do lat początku dwudziestego pierwszego wieku, no to to jest do tego fajna okazja.
Level six.
Poziom szósty, czyli białe kruki. No tutaj akurat macie świetny tego przykład, bo jest to Game Boy Mirinda. Nie będę wam mówił, ile tych sztuk wyszło na świat, bo nikt tych liczb nie zna, prawdopodobnie ostało się ich teraz kilkadziesiąt. No ale jest to konsola wyjątkowa i wyjątkowo fajna, którą bardzo rzadko, bardzo rzadko wyciągam z tego boksa i jeszcze z, dodatkowo z protektora. I wszystkie białe kruki mają ten sam problem, grywalność ich właściwie, o ile technologicznie są te same konsole do tych, które już widzieliście, to grywalność spada praktycznie do zera, bo nie chcemy tego wyciągać. I tak samo jak tutaj widzicie, no, znaczek Mirindy i trochę półprzezroczyste, półprzezroczysta obudowa, tak możecie spotkać podobne konsole przykładowo ze współpracy z Manchesterem United albo z Tomem Hilfigerem. Tak, nawet takie współprace Nintendo nawiązywało. Zresztą nawet promowali drużynę rugby z Australii, tam też całkiem dobrze rozkwitał biznes. No ale wracając do Białych Kruków, prawdziwe arcydzieło, na tę konsolę czasem będziecie polować przez kilka lat, zresztą ja polowałem przez kilka lat. Osoby, które znają mnie już lepiej, wiedzą, że bardzo miałem ból zębów, żeby to dostać, więc jak to mi się udało kupić, to ja jestem po prostu uradowany bezgranicznie. No ale pozostając w naszym cyklu, grywalność tak, no oceniłbym na zero, bo nie będę na tym grał nigdy, poza tym, że testuję to od czasu do czasu, czy wszystko działa. Po drugie, dostępność zero na dziesięć. To jest konsola, którą bardzo ciężko kupić. Jeśli wejdziecie na eBay, to prawdopodobnie znajdziecie aukcję w kwotach pomiędzy pięć tysięcy a dziesięć tysięcy złotych, więc skala wywala do góry, no i tym samym podbija tą naszą ekskluzywność, elitarność, czyli ten trzeci punkt, który zwykle oceniamy. Elitarność, totalny maks. Wyżej już za bardzo nie traficie, jeśli chodzi o środowisko Game Boya, aczkolwiek to jest fajna rzecz, którą warto Wam napomknąć.
Bo Nintendo nigdy nie przyznało się tak właściwie do tego, ile limitowanych edycji wydali. Taki kolor prawdopodobnie, kiedy wyszedł na początku, wyszedł w sześciu, siedmiu kolorach, potem dokoptowali do niego kolejne edycje limitowane i tak dalej, i tak dalej. I mówi się, że może być ich nawet koło setki, ale naprawdę nikt tego nie liczył, żadne czasopisma branżowe o tym nie zaznaczają, żadni pracownicy, eks-pracownicy obecni nie przyznają się do tego, więc średnio co parę miesięcy nagle pojawia się na eBayu konsola, którą wszyscy myśleli, że albo jej nigdy nie było, albo po prostu jest zapomniana. Więc takie perełki to jest prawdziwe arcydzieło, prawdziwy majstersztyk i jeśli jesteście kolekcjonerami, takie coś trafi do waszych rąk, to macie prawdziwego złotego grala w swojej kieszeni. Także gorąco wam życzę, żeby to się udało, aczkolwiek zaznaczam, że będzie Diablo
Level seven.
Artefakty. Każdy kolekcjoner, każdy fan Game Boya na pewno spotkał się z różnymi akcesoriami, które niejako uzupełniały kompletną ofertę Nintendo. A Nintendo lubiło się bawić w te gadżety i dodawało ich coraz więcej. Już nawet w Game Boyu Classicu dostaliśmy ich całkiem sporo, czego zresztą fajnym przykładem jest kamerka, którą pokazuję Wam tutaj na ujęciu. Kamerkę się wsadzało po prostu do slota kartridża i można było robić sobie selfie, więc tak, to był trochę prekursor selfie, a zresztą potem można było to drukować. Drukarka też była jednym z akcesoriów Nintendo. Tych akcesoriów było dużo, ja mam ich właściwie to kilkadziesiąt. Nie wiem, czy wstyd się przyznać, czy chwalić, ale tych akcesoriów rzeczywiście było dużo. Od zwykłych kabelków przez baterie, akumulatorki, nawet były kabelki, zresztą nawet pewnie od tego powinienem zacząć. Jeśli graliście w Pokémony, no to można było połączyć swoje konsolki, no i grać z kumplem i rywalizować między sobą, ewoluować Pokémony i tak dalej, i tak dalej. Więc było tego szpeju całkiem sporo, a im dalej w las, tym więcej. Zresztą tu jest przykład, który się wpinał akurat do Game Boya Advance. To był taki czytnik kart. Za sprawą tego czytnika mogliście sczytywać kod na danej karcie i dodawać przykładowo nowe potworki do swojej kolekcji. Bardzo unikatowy gadżet, bardzo rzadki, więc tutaj też mógłbym trochę odbić piłeczkę i porozmawiać o tej grywalności, o dostępności i o ekskluzywności. Myślę, że większość akcesoriów na Game Boya, które kosztują więcej niż dwieście złotych, można uznać za ekskluzywne. Jest ich zresztą całkiem sporo. Grywalność jest bardzo fajna, ale też bardzo niska, bo to są akcesoria, z których pewnie skorzystacie raz, jeśli w ogóle. No, ale grywalność to pewnie wrzuciłbym takie dwa, dwa na dziesięć. Ekskluzywność w zależności od sprzętu, zaraz do tego dojdę, może sięgnąć nawet dziesięć na dziesięć. Dostępność tragiczna. Z akcesoriami Game Boya teraz jest bardzo trudno, no chyba że mówimy o kliszy do, do drukarki, czy właśnie takich prostych kabelkach. To jak najbardziej dostaniecie. Ale są takie szpeje jak... No właśnie, i tu się zaczynają schodki. Są dwa i ty, tymi dwoma się z wami pochwalę. Znaczy nie pochwalę, nie mam ich, ale będę na nie polował, a właściwie poluję od lat i chciałbym je zdobyć. Jeśli tylko to się uda, na pewno pokażę wam je u siebie w kolekcji. Mam tu na myśli po pierwsze maszynę do szycia. Tak, Nintendo wydało maszynę do szycia. No i jeszcze drugi sprzęt, jeszcze chyba bardziej dziwny, sonar. Tak, można było podpiąć sonar do Game Boya Advance'a i iść na ryby.
No, czysta abstrakcja, ale myślę, że dla prawdziwego fana też będzie to jakiś cel. I tu, żeby trochę podkreślić tą ekskluzywność, jeśli znajdziecie sonar w boksie gdziekolwiek, to ja nawet nie wiem, ile to może kosztować. Maszyna do szycia kosztuje około czterech do pięciu tysięcy złotych. Sonar taki kompletny może być jeszcze droższy, więc musicie się uzbroić nie tylko w cierpliwość, ale w ogromne pokłady finansowe. Game Boy to bez wątpienia fenomen popkultury. Fenomen, który został z nami do teraz, czego doskonałym przykładem jest pudełeczko, które widzicie obok mnie. Lego wydało swoją edycję Game Boya Classica, która będzie się prezentować doskonale na waszej półce. Premiera z października dwa tysiące dwudziestego piątego roku to doskonały przykład tego, jak można podtrzymywać markę w życiu. Jeśli ten materiał się Wam podobał i chcielibyście zobaczyć ich więcej, a uwierzcie, jeśli chodzi o Game Boya i akcesoria z nim związane, jest w czym wybierać, to zdecydowanie zostawcie nam komentarz, zostawcie łapkę w górę. Ja Was do tego gorąco zachęcam, a póki co do zobaczenia.